Cześć, witam Was po bardzo udanym tygodniu z Ligą Mistrzów. No udany w kontekście tego, co gdzieś tam po prostu polecałem do pogrania. Dlatego teraz polecimy sobie z typami na weekend. W Holandii dzieje się dużo ciekawego. Omówimy Ligę Mistrzów, jakieś promki na weekend. No i gdzieś tam pokażę Wam, na czym będzie polegała też nowa grupa, którą zrobiliśmy, bo ostatnio była tylko bardziej wzmianka. Trochę tam wiadomości piszecie. To tak, jeżeli chodzi o BetLab, dla tych, co nie oglądali poprzedniego filmu albo są tu pierwszy raz, wleciał duży update przynajmniej wydajnościowy. Dużo rzeczy zostało usprawnionych. Na ten moment możecie korzystać z zakupów poprzez promocje, poprzez koszyki. No, na przykład na każdy zakup możecie dokonać z rabatem 5 lub 10% i kilka grup naraz, jeżeli ktoś by też chciał, można zakupić. To jest taki gdzieś tam update pod to, co będziemy budować, bo tych produktów na sklepie nie tylko grupy typerskiej będzie więcej, bo w zasadzie grupy typerskiej już jakby myślę, że temat wyczerpaliśmy, chyba że gdzieś tam jeszcze będzie jakaś okresowa grupa na jakiś powiedzmy okresowy turniej, ale raczej zostaniemy przy tym, co jest, bo ta okresowa grupa gdzieś zawsze będzie mogła być robiona na grupach, które już posiadamy. Po prostu będziemy bardziej pod to promowali i informowali Was. Ja zachęcam, żebyście po prostu wbili na nasz darmowy Telegram, bo tam dajemy właśnie próbki darmowych typów. No i tam też będzie teraz wlatywało sporo więcej właśnie z tego AKO i Drop Alert. Dlaczego AKO i Drop Alert? Bo to są tematy, które w zasadzie nam jeszcze gdzieś tam zostały. Tematy podzielone na dwie grupy. AKO bardziej będzie z polskich buków pod promki i dropy gdzieś będą uzupełnienie tej grupy z zagranicznych bukmacherów. Więc ta grupa uzupełnia w zasadzie to wszystko, co już mamy, czyli łącznie mamy 5 grup, które są sprecyzowane pod każdy gdzieś tam, znaczy może nie pod każdy, po preferowany styl grania, zarówno na Polsce, jak i na zagranicę. Tutaj znajdziecie jakby cały rozpis. Jeżeli chcecie nas sprawdzić, statystyki, zawsze możecie wejść tu, przeniesie Was do takiego Excela. Całych statystyk nie będziemy omawiać, bo niedawno to robiliśmy, za mało minęło czasu. Myślę, że pod koniec miesiąca zobaczymy, jak wygląda, tylko chciałem Wam pokazać, że dopisaliśmy tutaj właśnie tą grupę nową. No i na ten moment, jak sobie widzicie, to korzystamy z promocji fortunowej Bet Builder Boost plus 25%. Jest to bardzo fajny boost. Musimy zagrać 3 kupony. Jeden z takowych kuponów wleciał na darmową grupę i jest on cały czas w grze. Jak na razie widzicie, zaczęliśmy od dwóch lostów, ale zobaczcie, jakie są kursy na tego typu kuponach. Więc jeszcze wszystko jest przed nami. Ten oto kupon podaliśmy Wam na grupie darmowej. Więc w zasadzie na darmowym Telegramie warto być, bo macie próbną wersję tego, co robimy. A tu jest, jeżeli zdecydujecie się nam zaufać, pełna wersja tego, co robimy z podliczeniem. Jak wygląda ten kupon? Zerknijmy sobie. No i tak, zostało nam jedno wydarzenie, które będzie do pogrania. Bo tak, Sporting, mamy tutaj Bet Builder i Sporting. Mamy dwa zdarzenia, które już weszły, czyli rzuty rożne drużyny Sportingu i Sporting wygra pierwszą połowę, chociaż w końcówce pierwszej połowy strzelili, więc nie było to wcale takie pewne. Eintracht, Galatasaray, tutaj sobie musiałem sprawdzić dla pewności, chociaż czasem może Flash Score się pomylić, no albo nie jest to rozliczone, no ale mam też strzały 5 na 5, to są łączne strzały też niecelne, te są światło w bramkę, więc też powinno być to rozliczone in plus. No i jeszcze jutrzejszy mecz Girona Levante, poniżej 23,5 łącznych strzałów na bramkę, to najwyższy kurs 3, co daje nam taki oto wynik, więc jeżeli ktoś zagrał, no to jutro ma gdzieś tam finalny mecz i ten kupon może być rozstrzygnięty. Będziemy wam tego typu kupony podsyłać i z czasem będziecie mogli sobie zobaczyć, jak to wygląda. Czym to się różni od strategii? Strategia jest to grupą już dla bardziej prograczy, bym powiedział, bo na początku, jeżeli chcesz wejść, to zacznij od podstawowego value.pl, ewentualnie od tych AKO. Mówimy o polskich grupach, bo zagraniczne to już też jest temat pod bukmacherów zagranicznych. I tutaj w strategii mamy jakby masę kuponów przygotowywanych typowo pod pewien system gry i pod oczywiście opłacalność. Każda grupa charakteryzuje się tym, że podajemy value. Ale na grupie AKO będą wlatywały właśnie duble, treble, raczej nie więcej, raczej do tych trebli, a na grupie strategia będą to różne rozpisane systemy w różnych konfiguracjach i tych kuponów jest sporo, sporo więcej. I to będzie można po prostu podobnie grać jak grupę value.pl, tylko będą duble i treble podawane i uzupełniamy tą grupę o jakieś informacje, mocne informacje giełdowe, które będą co prawda gdzieś z zagranicy, ale być może i na polskich bookach też będą dostępne do gry. Więc myślę, że to jest mocne uzupełnienie. Obroty bonusów nie cieszyły się takim powodzeniem, stąd też jakby wyszliśmy naprzeciw tego, co tak naprawdę chcecie, więc typy w konfiguracji AKO tutaj teraz się znalazły. Zachęcam serdecznie, żeby śledzić. Jeżeli stwierdzicie, że warto z nami grać, to zapraszam do pełnej wersji na BetLab. Cena też myślę, że jest ustawiona atrakcyjna, 160 zł za dostęp, więc zapraszam. Wracając teraz do typowania weekendowego, to szybki research promek. Co tu jest ciekawego? Fortuna na weekend daje snajpera. Snajper już był wcześniej omawiany, najbardziej chyba opłacalna promocja z tych, co jest na weekend.
W razie pomyłki będziecie mogli odzyskać pewne środki, więc polecamy też snajpera. Używamy czasem gdzieś na naszych grupach, więc warto z niego korzystać. Superbet, macie freebet za BetBuildera, tutaj ekstra klasy. Tak samo w Fortunie, jak i tutaj w Superbecie nie otwiera mi się jakby rozwinięcie, jak bardziej kliknę, więc tylko bardziej pokazuję poglądowo, co możecie tutaj znaleźć. 50% za użycie BetBuildera. Też ciekawy boost na Jagiellonię, chociaż ciężki mecz przed Jagiellonią na wyjeździe z Wisłą. Jaga nie jest w najlepszej dyspozycji, ale 3,70 na takim betbuilderze można wziąć zamiast 3. LVBet ma też promkę opłacalną, ale to jest promka dla nowych kont. LVBeta też mieliśmy gdzieś obracać na Bonus Hunterze i prawdopodobnie raz na jakiś czas też coś takiego może się pojawić, jeżeli będzie zainteresowanie. Pamiętajcie, że LVBet to jest promka dla nowych kont, ma 45 dni bez podatku, więc warto się tym zainteresować. Idąc dalej, tutaj mamy na Betcrisie boost 200 zł freebetu za poprawny wynik Raków Legia. Bardziej jako ciekawostka, jeżeli ktoś by chciał się zabawić, to można. No i siatkarskie Mistrzostwa Świata. Polska jeszcze nie odpadła, kilku faworytów już poległo, więc mamy niespodzianki. Można zgarnąć tutaj kilka freebetów. Jak doczytacie regulamin, to w zależności ile zakładów postawicie na naszą kadrę, która mam nadzieję, że w tym turnieju zajdzie daleko, a szczerze to ja liczę, że będzie po prostu wygranym. Bo mamy ten potencjał w siatce od dawna. Ok, i teraz przejdziemy sobie do propozycji, sugestii typów na Eredivisie. Myślałem, żeby dodać coś innego, ale może nie. Tak pokrótce, co się wydarzyło w Lidze Mistrzów i dlaczego jest tak źle z perspektywy kibica. To tak, PSV, Royal Union. Mówiłem, że sercem zawsze za Holendrami, ale rozum mi podpowiadał, że będzie ciężko i było ciężko. To jest tak, wcale PSV nie było aż tak gorsze, jak gdzieś tam mówią komentatorzy, aczkolwiek w finalnych błędach w obronie to co wszystkim mówiłem, po prostu się ziściło. Przegrali ten mecz po prostu w głowach i w obronie. No i przegrali też również dlatego, że Saibari nie miał stuprocentowych okazji, on miał dwa tysięczniki, gdzie wystarczyło tylko dołożyć nogę, szczególnie ta druga, gdzie pewnie będzie latała po memach w internecie, jak to nie trafia się z pół metra do bramki i nie trafia się w zasadzie w piłkę dobrze i obok strzelał. No więc jeżeli takich sytuacji się nie wykorzystuje, tam jeszcze była poprzeczka Van Bommela, więc po początek meczu był taki elektryczny, no to nie ma mowy o zwycięstwie, a Belgowie wykorzystali tą sytuację bardzo mądrze, wypunktowali drużynę tak jak po prostu trzeba, czyli konkretnie dwie kontry. Widać jakość u mistrza Belgii, co mnie trochę dziwi, bo Belgia zawsze była w cieniu holenderskich drużyn, a teraz Club Brugge, który wygrał 4-1 z Monaco i tam gra Karl Forbes, który został sprzedany z Ajaxu za 6 baniek, a wcześniej kupiony chyba ze 2 razy tyle z Manchesteru City. Tam gra jak w najlepszy, niby taki jeździec bez głowy, ale tam gra, a w Ajaxie i w PSV jest po prostu jeden wielki dramat. No i co tutaj się dzieje, tak jeżeli ktoś lubi Ligę Holenderską i na przykład dlatego to ogląda, to pokażę wam coś takiego, że tutaj toczy się, tak jak w Polsce mówimy o tym rankingu UEFA, taki bój korespondencyjny między Holandią, Portugalią a Belgią i na ten moment Holendrzy mają ten sezon, gdzie pamiętacie, gdzie Ajax doszedł bardzo wysoko do półfinału Ligi Mistrzów, tam jeszcze Feyenoord wysoko dochodził, no mają 19,200 punktów. Teraz to niby mieli dodatkową drużynę w Lidze Mistrzów za ten wynik, bo to zostało wprowadzone. Byli drudzy po Anglii, więc taką by dostali opcję. No ale taki sezon zdarza się raz na x lat, że generacja Ajaxu się trafiła. No i co się będzie działo dalej w następnym sezonie? Straszna strona, takie syfiaste reklamy. Niestety, trzeba chyba adblocka aktywować ponownie. Po tym sezonie spada nam ten najlepszy po prostu sezon i Holendrzy teraz. Oni mają co prawda wszystkie zespoły 6 na 6, mogą fajnie punktować, ale jeżeli nie zrobią dużej różnicy z Belgią i z Holandią, no to stracą tą trzecią drużynę, która gra w eliminacjach do Ligi Mistrzów. No to jest pod względem finansowym, a wskoczy tutaj Belgia, która ostatnie punktuje zasłużenie. No i wiecie co, ja mam taki z tym rankingiem UEFA dość duży zgrzyt z jednej prostej rzeczy, bo łatwiej jest takim drużynom jak Ajax i PSV punktować zdecydowanie w Lidze Europy, a najlepiej w Lidze Konferencji i te punkty ważą tyle samo. Dlatego też tym dziwnym trafem Polska, symulując już następne, jak będzie tak szła dobrze, też ma wszystkie drużyny w Europie. Ligą Konferencji wzbije się wzwyż do rankingu europejskiego. Jeżeli UEFA tego nie zmieni, a nie chce tego zmieniać, żeby były te niby szanse równe, no to będziemy mieli właśnie takie skoki, że ci, co będą spadać i będą bardziej punktować na przykład mocniejszymi drużynami w lidze konferencji, gdzie tam mamy już typowo ogórkowe składy, może paroma perełkami, jak na przykład Fiorentina, czy tam ostatnio Chelsea, bo już nawet to nie te czasy, kiedy były spady z Ligi Europy i grały na przykład, nie wiem, Roma w finale z Feyenoordem, to ta Liga Konferencji miała coś fajnego, a teraz to w zasadzie no, wygrał też Olympiakos, może wygrać jakakolwiek drużyna, nawet Legia, Raków, <laughs> czy Jagiellonia przy jakimś niezłym sezonie, więc a za to się punktuje tak samo jak za Ligę Mistrzów, gdzie mierzysz się z najmocniejszymi. Więc tutaj pokazałem wam w kontekście, o co się toczy gra dla drużyn holenderskich. No i ja oczywiście jak oglądam te drużyny, to im kibicuję. No na razie mają mniej punktów, no mają jeszcze 6 na 6 zespołów, a tutaj Belgowie 3 na 5, ale ten Club Brugge i Union idą bardzo mocno i jeszcze został im Racing Genk, odpadł Anderlecht i KA Gent. Więc tak to wygląda. Boli porażka w takim w takiej konfiguracji, bo jest to na pewno duża niespodzianka. PSV z przodu wygląda nieźle, bardzo nieskuteczne, ale tył to jest masakra. No i Royal Union drużyna spokojnie do ogrania. No, pierwszy mocny kurs tutaj nam wszedł. Olympiakos Pafos, Slavia Bodo. Tutaj widzicie niby czerwono, ale tak naprawdę to była sugestia i mówiłem, żeby z handicapem grać, że te drużyny mogą nawet tutaj wygrać i gdyby Pafos nie grał w dziesiątkę, to kto wie, tam kurs był nawet do 8 doszedł, więc nieadekwatny. Olympiakos to też nie jest nic mocnego, więc jak ktoś pograł z handicapem, to też ładne kursy wziął, więc można powiedzieć, że te trzy sugestie jak najbardziej spoko. Największy pewniaczek, czyli top Ajaxu z Interem. Weszło, nawet kurs spadł do 1,67, dużo osób zagrało. Ajax jest w ogóle bezzębny, trener nie działa, te nowe transfery, Oscar, Raul Moro na ławce rezerwowych, to wygląda tak, jakby Heitinga dostał tych piłkarzy, ale ich nie chciał i nie wie, co z tym teraz zrobić. Puszcza ich, ale to nic nie daje. Gość też nie wiem, jak Oscar gra na skrzydle, a powinien grać w środku. Bardzo słabo to wygląda. Dolberg też przyszedł za, nie wiem, 10 baniek, kolejny gość z Anderlechtu po dobrym sezonie. Też siedzi na ławce. Ja się nie dziwię, że gra Weghorst, bo tam naprawdę w Ajaxie jest źle. Jeżeli na środku też wystawiany jest w podstawowym składzie Yuri Recher, a McConnelly, który przyszedł z Liverpoolu, nie wiadomo, czy on w tym sezonie będzie grał, to ten sezon trzeba spisać moim zdaniem na straty. Ajax ma o wiele łatwiejsze losowanie niż PSV. To wtopa PSV bardzo komplikuje sytuację, bo chyba z takich łatwiejszych rywali to będzie jeszcze Olympiakos, a później już same top marki. Ajax na przykład ma Karabach, ale Karabach 3-2 wygrał z Benficą, więc jak teraz bym widział Ajax z Karabachem, to w ciemno grajcie na Karabach. Ajax według tych predykcji jest jedną ze słabszych drużyn Ligi Mistrzów i to wszystko pokazuje, bo Inter był tu do ogrania, był do ugryzienia, no ale czym, jak nie ma tutaj żadnych zębów, jak oczywiście akcja Mika Godtsa, który był sam na sam, to bardziej przypadek niż gdzieś tam splot dobrej gry, więc na luzie ten mecz wszedł, tam dwa gole Thurama, takie same bliźniacze z główki, bo nie miał oczywiście kto go pokryć, o głowę niższy Klaassen skakał, ale nie doskoczył. I Inter totalnie na luzie. Ja bym nawet nie chciał widzieć, jakby oni grali, nie wiem, we Włoszech i by musieli włączyć drugi bieg. A też mam takie wrażenie, że jakby Ajax nie strzelił jakiegoś gola, to oni zaraz by ruszyli i by było po ptakach. Więc ten pewniaczek wszedł i niestety przykro mi się patrzy jako kibica Ajaxu, ale holenderskie zespoły teraz, po tym co pokazują, one powinny być co najmniej szczebel niżej, a Ajax to 2 do Ligi Konferencji. O, tam by pojedynki z Legią i z Rakowem były adekwatne do stanu ich jakości gry. Bayern Chelsea, jak najbardziej tutaj Bayern spokojnie wszedł. Liverpool Atletico, tutaj takie kombo dawałem i to kombo też wam weszło, tak? Bayern, Liverpool, Atalanta. Jeżeli się nie mylę, to tak było.
bo tu grałem na jedynki i spokojnie to weszło. Club Brugge to też był dobry kurs, on chyba był wyższy. No niestety ci Belgowie są mocni, te dwa kluby Brugge i Union. Rozwalili Rangersów chyba w dwumeczu 10 ileś, a teraz Monaco, które całkiem mocne 4-1. Co prawda Monaco na początku nie strzeliło karnego i to już wszystko mogłoby się ułożyć inaczej, bo taka jest piłka, ale 4-1 to budzi respekt. Club Brugge jest taki mocny i przypominam Forbes, który odszedł z Ajaxu za 6 baniek. W Club Brugge gra w podstawowym składzie i zbiera mega noty. I gdzie jest problem z Ajaxem? Nie wiem, bo nie jestem przy tej drużynie jakby cały czas, tylko oceniam jako kibic postronny. Eintracht, Galatasaray, no i tutaj mamy zwycięstwo Eintrachtu, chociaż Galata prowadziła. Dziwią mnie ci Turkowie, ciągle kupują, przepłacają gości, same gwiazdy, a przychodzi co do czego i ostry wpierdziel. Newcastle, Barcelona, też graliśmy na Barcelonę, ten nawet kurs mocno wzrósł, 2-1. No i Juventus, Dortmund, tutaj był typ na Juve. Też dokonali heroicznej roboty, bo z 2-4 na 4-4. Więc tak naprawdę tylko dwie sugestie tutaj nam całkowicie nie siadły, bo tutaj grałem czysto, tu też grałem czysto, a tutaj sugerowałem też można zagrać z podpórką. Więc świetna, świetna Liga Mistrzów. Jak ktoś to pograł, oczywiście nie namawiam, zróbcie co uważacie za słuszne, to tu w tym przypadku zarobił. Idąc teraz na Ligę Holenderską. Pójdziemy tylko w Ligę Holenderską. Dzisiaj Twente wymieniło trenera. Naprawdę Twente bardzo fajne transfery poczyniło i nie wiem, dlaczego to się na razie nie spina. Bym zaryzykował, że Tuckers tutaj się odbiją. Volendam, Excelsior. Zostawię ten mecz ze względu, że wydarzyć się tu może dosłownie wszystko. Groningen, Telstar. Groningen ostatnio zaskakuje. Grałem na Utrecht, wygrali 0-1 na wyjeździe. A Telstar, nie rozumiem tej drużyny. <laughs> No to właśnie jest piłka. Z najlepszymi z Ajaxem narobili bardzo dużych problemów, a z PSV wygrali na Philips Stadion 2-0. Idziemy na Telstar. Oni odpalą. Sittard Utrecht. Utrecht zagrał gorzej. Sittard całkiem niezła kampania na początku tego sezonu, szczególnie u siebie i dlatego pod to bym tutaj dawał 1 lub 1x, jak uważacie. Breda Heracles. Heracles chyba najgorszy start sezonu, same porażki. Odpuściłbym ten mecz, bo tu się wydarzyć może zupełnie wszystko i nie mam jakiejś takiej przekładni, gdzie lepiej. Dobra, Zwolle, Orły. Wychodzi mi tutaj na over, więc możecie zaryzykować jakiś over 2,5, 2,75 czy coś. Jeżeli miałbym już kogoś stawiać, to bardziej Orły będą reprezentować Holandię też w Europie. Heerenveen, Nijmegen. Heerenveen też niezły skład, niezłe poczynania na rynku transferowym, ale nie mogą się odnaleźć. Po tym jak grali cesarscy, jeszcze szczególnie w meczu z PSV, gdzie tam był wynik na styku, 3-5 się zakończyło, ale też Nijmegen nie trafiło karnego. No równie dobrze w drugą stronę mogło się to zakończyć. No i to też pokazało, jeżeli PSV traci 3 bramki z Nijmegen, a powinno stracić ich więcej, bo zmarnowany karny i tak dalej, w jakiej patologii ten klub jest. No i to są bolączki tych wyprzedaży najlepszych graczy, a później szybkie transfery i nie wiadomo jak będzie, raz wypali, raz nie wypali. No i tak, mamy te dwa mega hity tutaj w Holandii. Może od tego mniejszego kalibru mega hitu AZ Alkmaar Feyenoord Rotterdam mam tutaj zagwozdkę. Dla mnie Alkmaar też dużo straciło. Owszem, tam na sam koniec dwa ciekawe transfery, ale Feyenoord jest w gazie, wygrywa wszystko, aczkolwiek ma też te swoje problemy. Ale Ueda na ataku na razie 5 meczy, 5 goli, to nie wygląda źle. Obrona Watanabe z Ahmedowiczem bardzo solidna. W pomocy równie dobrze jest nadmiar bogactwa. Jak Moder wróci, to będzie miał problem, bo na przykład Valente, Stein i Hwang to jest taki środek, który ciężko, żeby tam Kuba Moder łatwo miał z dostaniem się. Ale ten Feyenoord nie gra zachwycające. Największy transfer Borgsa, znaczy największy Steina była, ale jeden z większych Borgsa. Po co kupować gościa z Porto, który tam niewiele nastrzelał bramek i nic nie pokazał za tyle? To jest dobre pytanie i w ogóle nie dostaje szans gry. Diarra też tak samo nie dostaje. Ostatnio grał młody Slory, a później jak zszedł ten Slory, to jeszcze wszedł gość z akademii, a Diarra, który był kupiony za tam, nie wiem, 2-3 bańki, nie dostał tych szans i Van Persie to tłumaczył tym, że po prostu on będzie stawiał na kogoś, kto jest aktualnie w najlepszej formie, a nie dlatego, że tyle na niego wydali. Więc to też wygląda dziwnie. Tengstedt z Benfiki również nie gra, więc Borgs, Tengstedt, Diarra nie grają i Van Persie szuka wśród młodzieżowców. Dziwne. Aczkolwiek ten Feyenoord całkiem nieźle sobie radzi. Ueda to ciekawy napastnik, nie jest taki typowy szpikulec jak Jimenez, to wykorzysta wszystko, trochę techniczny i coraz lepiej to wygląda. No, chociaż w meczu z Heerenveen było trochę nerwówki, ale summa summarum Van Persie też nie jest doświadczonym trenerem. Póki co jego Feyenoord wygrywa wszystko oprócz tego dwumeczu z Fenerbahce, którzy przegrali trochę na własne życzenie. Mówiłem o tym, że nie byli gorsi od Turków. Idzie dobrze, więc byłbym skłonny zaryzykować na Feyenoord. Równie dobrze tutaj może być ciekawe pod over, jak i PSV Ajax z tymi obronami oczywiście. Te trzy mecze Zwolle, Orły, PSV Ajax i Alkmaar Feyenoord można też pobawić się pod over, to jest taka sugestia. Ja tutaj nie mam większych złudzeń. Obie drużyny kompromitują się, szczególnie w Europie. Tu można spróbować jeszcze -1, -1,5. Ten kurs będzie bardziej satysfakcjonujący. Dlaczego w tą stronę?
Ajax nie ma w ogóle argumentów. Na mecz Ligi Mistrzów, jak się wystawia Edwardsena, który przyszedł z Orłów, no to to nie jest poziom Ligi Mistrzów w żaden sposób. Też w PSV w meczu z Unionem dwa duże babole zrobił Pepi. Ciekawe, czy on po prostu zagra, bo sprokurował karnego, a potem straty i dwa gole tak PSV łatwo straciło. Ta obrona po stracie Boszkaliego jest po prostu dziurawym sitem, ale z przodu wszystko działa. A że Ajax nie ma zębów i że zagra na wyjeździe, dla mnie jest po prostu łatwym jakby kąskiem dla każdego mocniejszego rywala, bo widać, jak on się męczy ze słabymi drużynami, a co dopiero z PSV. Oczywiście obie drużyny mają swoje problemy, ale PSV jest zdecydowanie mocniejsze z przodu. No, mecz, gdzie te drużyny będą musiały sobie coś udowodnić, ale im szybciej też z Ajaxu wyrzucą Heitingę, to być może i lepiej dla tej drużyny. PSV to jest, myślę, że kwestia po prostu zgrania, poukładania obrony i to już będzie funkcjonowało znacznie, znacznie lepiej, bo od linii środkowej do ataku jest naprawdę czym się zachwycać. Dlatego mój typ jest na PSV, czy chcecie z handicapem -1 jakiś bezpieczniejszy, można pomyśleć o overze i taka jest sugestia na ligi holenderskie. Więcej tutaj typów nie przewiduję, oby było tak zielono jak po ostatniej kolejce Ligi Mistrzów. I to tyle. Zapraszam Was na Betlaba. Tam gramy już tylko matematycznie pod value bety, gdzie są gwarancje na to, że w długiej perspektywie powinniśmy być na plus. Więc zapraszam do śledzenia na Telegram i do pełnej wersji betlab.pl. Cześć, do następnego.